Siema, z tej strony Patiox, a to jest rozpoczęcie nowej serii na moim kanale, czyli PATIOX versus Hit, Hitmeni. W tym filmie Nikodem będzie próbował nie, nie próbować zabić w czasie czterdziestu minut. Oczywiście pomysł został wzięty od zagranicznego youtubera Dream, a ja już wam nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Cześć. Ty też nagrywasz?
Tak.
Nagrywasz swojego foła?
Nie. Albo czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Nagram. Przynajmniej będę miał co do wrzucenia.
E, jak, jakby co, komenda to kompas tracking. Fa-
Ten już poleciał, no. No nie wywalaj tego gówna.
What the... O kurde. Co, wpadłeś tam?
Aha, ten już ma portalą.
Chodź tu.
Z czym on do... O! Co to jest za broń? Aha. No.
Ty coś kombinujesz i ja to wiem. Bo siedzisz cicho. Czekaj. Ej, słyszysz mnie?
No.
Bo mi się zdawało, że mi się coś popsuło. Ty siedzisz coś tak podejrzanie cicho.
Bo ja jestem cicho.
Cyk, cyk, cyk. Co ty tam robisz, że tak siedzisz cicho?
Drażni mnie to, ale trudno. Którego już bym nie wyszedł.
No jest tutaj masa cave'ów, więc mo możesz być w każdym, dosłownie każdym. Kurde. Pytanie, skąd ty masz te drewno?
Jakie drewno?
A, z, pewnie z bagien masz?
Nie. W ogóle ile ty jest?
Hm.
A w ogóle ty masz na mnie trackinga?
Nie.
A to dobrze.
A co?
No tak, bo bo nie, w sumie nie możesz mieć. Czekaj, czekaj.
A ty jesteś na spawnie?
No, cały czas.
A nie, a nie powinieneś, a powinieneś mnie gonić.
Dzięki. Czekaj, czekaj, czekaj. Potrzebuję chwili. Czy ale...
<laughs> Co?
Co? Jak mi taką bombę żeś sprzedał? Zostaw itemy.
Bomby!
Zostaw itemy.
Ja spierdzielam, chłopie.
Super, nie mam trackingu. Znowu.
Co to jest za góra jakaś powalona?
Nie wiem, co ty żeś znalazł, nie?
Co to jest za seed w ogóle?
Aha. Z czym ty masz tą si- Aha, koksa ma. To fajnie.
No zauważyłeś, kurde.
Kurna. No i hitbox. No to jest ze strony, no. Że ty masz siekierkę, nie wiem, z sharpness, gówno, coś tam. Idę odzyskać hity.
Może gdzieś będą.
Go. Miałem crafting i deski. Cik. I trochę drewna. szesnaście drewna. Dobra, czternaście może być. Ale mi się idealnie wszystko ułożyło. A, no tak.
No to dzieci.
Mm, Która King Kompas znowu. No cię nie zabija.
Coś tak czujesz?
A zrobiłeś tego gamerula?
No?
Zrobiłeś gamerula?
Tak. Czy...
Wypierdzielam ci z bombą! Na... Dobra, nie wypierdzielam. Dobra, chłopaloła. Kurna, teraz w każdej chwili mnie może uderzyć.
Ty nie zabierzesz mojego piecyka! Kur... Chłopco!
O, trzy żelaza! <laughs> Dobra, teraz ja spadam. O kurde! A dobrze, skip inventory! <laughs> Ty, dobra, dzięki.
Kurde.
<laughs>
Cie... Właśnie ch chciałem się wrócić do tego piecyka, gdybyś nie postawił tych bloczków, to bym cię...
A ty nie wiesz jeszcze, jak Garblodis przeklinał u mnie na serwerze, jak graliśmy.
Serio?
O Jezus, daj se spokój. No kuszmur. Jezu, ile będzie ta messa jeszcze się ciągnęła?
Oho! Ile jesteś...
A następnego koksa.
Ile jesteś ode mnie kratek? Co jest?
No, sto pięćdziesiąt.
Co?
Ale, ale ty nie możesz brać kompasu.
A skąd podejrzenia, że biorę niby?
Bo tak się, bo tak się zdziwiłeś. Dziwnie. O kurna, diamenty.
Diamondo!
Diamonds. Diamentos. Daj Mentosa. Daj mi Mentosa, proszę. O!
To masz.
Pustynia! Pustynio! Pustynio. Aha, dobra.
Siema!
Oszkiur. Czekamy. Uciekamy, uciekamy.
Ten ma dalej Tom. Nie. Błagam. Pół serca.
Nie.
Ej, mogę trochę do ciebie podlecieć, bo jestem na samym spawnie.
Pocz... Poczekaj, bo w ogóle ten... Ech.
Ja jestem od ciebie tysiąc kratek. Muszę podlecieć trochę.
Napisz coś na czacie.
Przynajmniej... E, e, p, p, Znaczy... No,
Dobra, działa.
muszę sobie podlatywać teraz. Przynajmniej spawn pointa sobie muszę ustawić gdzieś niedaleko tej piramidy.
Ja znalazłem w ogóle wioskę.
Bo ta wioska była.
W ogóle... W, w ogóle co to jest za seed?
Zapizdalamy.
Mi powiedz.
Nie wiem, jakiś porąbany. A w ogóle ty na jakiejś jesteś kordach. To zapomniałeś. Zobacz sobie na jakiejś jesteś kordach.
No, czekaj. Minus tysiąc dziewięć.
Ja? Ej, mogę sobie ustawić spawn pointa w, w wiosce?
No, możesz.
Tylko nie niszcz, tylko nie niszcz.
No tak, bo wtedy totalnie się pojawisz na spawnie.
Znowu będę musiał latać w tom i z powrotem. Czekaj, gdzie tu było jakieś łóżko? Nie, nie tu. Czekaj, bo ja szukam łóżka. E, jest łóżko.
No kur...
Witam, do widzenia. O ile sianka.
Czemu ja ciebie nie ud... No, teraz.
Ej, no. Co? Skąd ty masz diaks siekierę?
Trzy diamenty były w ten... piramidzie.
Ale ile ich? O kurna, teraz będę cały czas ginął. A nie. Chodź tu!
Nara.
No nie, no znowu na Ocean idzie. Kurde, dobra, nara. <laughs> Idę zlutować wioskę.
Mam nadzieję, że tam nie było kowala.
Właśnie był kowal.
Serio?
No, idę właśnie do niego.
Ty chcesz mnie, chcesz tylko mnie przestraszyć.
Co ty wyrzuciłeś? A, oko pająka.
Trzymaj oko. What the?
Trzymaj.
What the?
Co masz? O!
Mam strój A kurde!
Dobra, już wiem o tym. Czekaj.
Czekaj, bo muszę... Heyball, sześć miałem.
Jaki to jest in, in, jaki to jest James Bond walony?
James Bond. James Bond już odpłynął. No ej, no co to ma być za walka? Co to w ogóle było?
Zostaw ty mnie, Chuck, Chucku Norrisie.
Chuck Norris. O kurwa. E, bo ten do mnie strzela. Frajer rąbany.
Co serio?
Trójzęby.
Co serio chcesz się ze mną bić?
Pierdolony z trójzęby. No wywalaj ode mnie!
Ja chcę spokój!
A ty masz za jakąś manię do bicia kolegów. Not today! What the fuck I mean? O fuck, on jest za mną. Jak ty się tak szybko tam dostałeś?
Moim sposobem tajnym.
No nie, no jeszcze mam loa.
O kur...
O, ale tak, to było dobre. O, uciekasz, masz loa.
To...
Ej, co jest? Co jest? Ej, co jest? Ej, oddawaj łódkę. O, dobrze, mam...
Yes!
Dobra, pięć minut minęło, biegnę. O, tam jest. Siema. Siema.
Gdzie niby?
Siema. Nikodeks cię goni. No i robi w górę w górę. Ja nie mam nici, a szkoda, bo bym musiał zrobić wędkę. Ej, ale czekaj, miałem nić. Nie w ekwipunku nici nie mam.
Ty mogę sobie zrobić...
To jeszcze się nie udało.
No jeszcze bliżej.
Prawie. No było, ej! No dawaj teraz. Spróbuj teraz. Jak ty próbujesz rzucać tą wędką? Zaraz ci się zużyje. O, nie! No i nie zrobiłem łotera. W sumie, w sumie niepotrzebnie miałem łódkę w łapę.
Jeszcze...
<laughs> Czekaj, dodam sobie jeszcze tak te bloki. Prawie tego ci nie z-, tego nie zrobię.
Co?
Na siema, siema. I nara. Dobrze. Łatwo.
Jest!
Aha, zrobił, zrobił łódkę. Ja łotera. No i nara. Lecimy po ciebie.
No, zwaliłem.
Nie, nie, błagam, no znowu ucieknie. O, to nie, no jeszcze wyszedłem z
Łódka Chase.
Na pecie płyniemy. Nie, no błagam, zostaw mi łódkę. No daj mi łódkę.
Yeah.
No to ja sobie biorę z moda, mam to w dupie. Chłop oszukuje. No weź nie płyń cały czas po tym ocean. To bez sensu.
Chłopie, jeszcze piętnaście minut.
Ej, no to jest bez sensu, że ty tak po ocean cały czas biegniesz.
Jak chcesz na inny biom lecieć?
Jak? Nie, nie chcę.
No, na ten zwykły, na klasyczny.
Nie, nie chcę. Nie chcę klasyka. Ja chcę tylko ciebie zabić. No kurde. Paniał low, a i go nie zabiłem. Dobra. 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 Już pewnie zlutował.
Krecik i przyjaciele.
O nie, ty jesteś kretem teraz. O nie, ja tu nie wchodzę, tu jest za ciemno. <laughs> Ja tam nie wchodzę. Tam jest zbyt ciemno.
To nie masz, nie masz gamy?
No nie, na tej wersji akurat nie mam, miałem na jeden tylko jeden. Miałem na jedynce.
Krzyk, krzyk pterodaktyla.
O, ale mi serce stanęło. Tak mówię, tak się odwracam. Dobra, mówię, pewnie gdzieś tu jesteś. Jak ładnie.
Daj mi skraftować kilof.
No se craftu, ja sobie spawn pointa tylko ustawiam.
A nie możesz łóżka, a nie możesz łóżka postawić?
No. No nie mam! A, biegnę.
Uuu, ciekawy biom.
O, mówiłem, że się lepiej nie tepać. Nabył i popłynął. <gasps> Aha, jak ty mi dałeś bombę? No, to jest cały czas dziwne. Ja, dlaczego ja muszę znowu lecieć? pięćset kratek.
Na bambusy się...
Zrobię hej, że, że zrobię hejbala na bambusa.
Chłop się na babusie buduje, ja pierdykam. <clears throat> Ble. Tylko ci tyle powiem. <laughs> A Marlena jada słodkiego ziemniaka. Jak? Aha. No skaczesz? <laughs> Bo ja się za siebie nie będę budował.
Możesz po prostu... Ty nie wiesz o tym? Co ty tam robisz? Co ty tam robisz?
A bo nie wiem, buduję się. Czekaj, może wędką sięgnę.
Musisz posta-
E.
Musisz postawić na ziemi bambusa, żeby rósł.
A po co mi bambus?
Żeby się podbudować.
Czekaj, to ja to już mam w dupie w sumie. Ja będę tego na YouTube wrzucał. To weź sobie budować. Co jest? Halo?
O, halo.
Czekaj. Garblogi sobie napisał. A ja gram z Patioksem. Nie no. Skoczyłeś? Czekaj.
No, skoczyłem. Nie ma mnie tu.
O kur... A! Ja już jestem na bambuko. Aha.
To.
Eee, czekaj. Muszę chwilę regeneruję sobie gdzieś. Bo zrobiłem, zrobiłem watera. A i dostałem obrażenia i mam pół serca! No rób sobie portal. E.
O, tam serio chcesz grać na Nether?
E. Nie no, kurna cię wrzucić do lawy. O! Czekaj, co?
Ale ci daję knoka.
Skąd ty masz takiego... Eee, eee...
Ale, ur ale urwał. Ale to było dobre.
Ty urwałeś, debilu. Ale urwał się.
Poczekaj.
E!
No możesz... No, poczekaj, musisz się tańczyć.
E! No, tak. Icia, acia, macia, pa. Dobra, ja ciebie. Ty chuj mały.
O nie. Szybko. O tak, jest.
No skąd ty tutaj jesteś?
No spawn point. Bo skurna miałbym zaczynać cały czas z tego.
No możesz postawić sobie beda. Daj.
Super, zaraz jeszcze jest. A! Aha.
Yeah.
Jak się zesrałem. I tak miałem pół H P. No nie, no ten chłop znowu na Ocean jedzie, świnie.
Masz siodło?
No. Czy nie mam siodła? Ale, mog ale może ciebie ujeżdża.
Co?
Ładnie. No. <laughs> O nie, to się zabrzmiało.
Daj zrobić w górę, w górę, w górę na sam koniec.
Nie zrobisz, mi się zrobi. Despacito na sprincie. Ej, no co jest, bagi? Bagi. No jak ty mi za... Dlaczego cały czas? Ej, to co jest? Ej. Ej,
<laughs> Pewnie się zastanawiasz, dlaczego do ciebie nie podchodzę.
O, na, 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 na. Na, na, na. Ej, co? Jak ty mi trzy starcze dałeś?
G G, koniec czasu.
Ej, jak ty mi trzy starcze dałeś sześć serc?
Nie wiem. Chłopie.
Nie, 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 nie. Dobra, kończ nagrywać, idzie serwer. Czekaj, jeszcze dodam tylko gardzę. Tylko czekaj, wychodzę z serwera.
Ale chłopie, mi się nie chce zmieniać na jeden szesnaście dwa, bo tutaj mi się ciężko zmienia na Federze. A chcesz zagrać Dirt Swapa?
Nie. Mówię, że tak szczerze, chętnie bym coś nagrał, tylko że nie mam tych słuchawek.
Chłopie, na koniec...